A facet powinien otwierać drzwi przed kobietą?
Uważam, że tak. Na pewno nie od, wiecie, od samochodu jak wsiada, jak wysiada, powinna sobie otworzyć sama, co na rąk nie ma. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jak gdzieś wchodzimy, to wypadałoby, żebyś otworzył te drzwi. No chociażby i dlatego, że nie wiadomo, jak te drzwi ciężko chodzą. Ja zawsze, zawsze się śmieję do mojego męża, mówię, idź i otwórz, bo ja nie wiem, czy ja dam radę. A dzisiaj gdzieś wchodziłam. Tak, dzisiaj byłam jeszcze przed wami, byłam w Pit Bike Store w Poznaniu. To jest sklep z pitbike'ami i tam różnymi pierdołami do motocykli, słuchajcie. I słuchajcie, i tam chodzą ciężko te drzwi. I ja próbowałam tam wejść, słuchajcie, nie mogłam wejść. Ale to też jest taka mentalność tej kobiety, że ona nie poczeka. Ja też nadal mam takie głupie zachowania, gdzieś gdzie ja nie poczekam, aż ten mój mąż obejdzie od strony kierowcy i otworzy mi te drzwi, tylko po prostu ja się wyrwę pierwsza i słuchajcie, łapię za tą klamkę, ja nie mogę jej otworzyć. No bo tak ciężko chodzą drzwi.
A pytam o to dlatego, bo feministki mówią, że to jest wręcz uwłaczające dla kobiet, że nie Oczywiście, no.
A że się jej otwiera drzwi? Serio?
To jest patriarchat. To co, Damian, nie wiedziałeś?
No nie wiedziałem, bo to nie są treści, które mnie <laughs> interesują. Pozdrawiam wszystkie feministki, <laughs> ale nie wiedziałem.